Markizy używane są latem, ale muszą wytrzymywać ciężar dwudziestu trzech centymetrów śniegu i wiatr o prędkości dwustu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Unia ma problem z ujemnym przyrostem naturalnym, ale aktywnie promuje antykoncepcję i legalizację aborcji. Parlament Europejski miał twardy orzech do zgryzienia, ale w końcu zunifikowała, jakiej średnicy może być orzeszek. Unia walczy z nieopłacalną produkcją, ale dofinansowała plantatorów tytoniu, jednocześnie podnosząc akcyzę na tytoń. W Unii, pomimo maksymalnego uszczegółowienia przepisów, jest za duża swoboda ich interpretacji. Dekalog ma dwieście siedemdziesiąt dziewięć słów, Deklaracja Niepodległości Stanów Zjednoczonych trzysta, a dyrektywa unijna w sprawie przewozu cukierków karmelkowych prawie dwadzieścia sześć tysięcy. Komisja Europejska rozwiała wszelkie wątpliwości. Truskawki powinny mieć kształt owalny. Wiadomo, dlaczego Wilhelm Tell trafia w jabłko, strzelając z kuszy. W Unii powinniśmy mieć średnicę jabłek co najmniej pięćdziesiąt pięć milimetrów. Marzeniem Unii Europejskiej jest wprowadzenie absolutnego zakazu reklamy słodyczy i zabawek. Komisja Europejska ustala, jak jasno powinny świecić światła drogowe. Komisja Europejska ustala wielkość butelek, w których są sprzedawane alkohole. Tylko Hiszpanie i Portugalczycy mogą używać nazwy Porto i Sherry. Unia oznajmiła, że końskie mięso jest jadalne i zabronione jest dawanie im leków, bo mogą być szkodliwe dla konsumentów. Od dwa tysiące dwudziestego roku będzie nakaz instalacji miernika oszczędzania energii elektrycznej w każdym domu i kary za jego brak. Unia opracowała plan, by wydać pięćdziesiąt pięć milionów euro, by zachęcić ludzi do kupowania kwiatów ciętych i doniczkowych. Unia chciała zakazać sprzedaży mleka sojowego, bo etykieta z napisem sojowe trudno odczytać. Wiadomo już, dlaczego był Brexit. Zmuszano mieszkańców Albionu, by suszyli i patroszyli indyki nie po swojemu, ale też kazano wymienić trzybolcowe wtyczki na dwubolcowe. Dobrze, że nie na jeden bolec.
Kolec? Stolec? Bolec. To więc posłuchaj mnie teraz uważnie. Bolek.
Do fermentacji whisky zakazano używania dębowych beczek. Komisja pragnęła, byśmy wszyscy bracia Europejczycy obowiązkowo czytali przy śniadaniu.
Uwaga miłośnicy aromatyzowanych chrupek! Unia zabroni ich sprzedaży i skończą się czasy aromatyzowanego chrupania. Kończą się czasy frustracji we włoskich knajpkach. Unia w końcu ustali grubość i średnicę pizzy. Wiadomość dla wielbicieli kwadratowych butelek. Wkrótce gin będzie sprzedawany wyłącznie w okrągłych. Choinki świąteczne powinny mieć symetrycznie ułożone gałązki, regularnie rozmieszczone igły i identyczny kolor. Podczas pracy na pokładzie statku rybacy muszą nosić siatki na włosy. Każda załoga statku rybackiego musi mieć co najmniej dwieście prezerwatyw, by zapewnić rybakom bezpieczny seks. Unia zakazuje sprzedaży domowych dżemów, wypieków i świeżych jaj podczas świąt i imprez dobroczynnych. Z ulic znikną motorowery o mocy silnika powyżej siedemdziesięciu czterech kilowatów. Za sprzedaż papierosów na sztuki w pubie czy restauracji grozi wysoka grzywna. Unijne prawo określa, jak głośno mogą pracować kosiarki do trawy. Do niedawna Polska nie leżała nad morzem, to przez opołonek w Bieszczadach, bo jest daleko ponad normę od morza. Nowelizowano szczęśliwie przepisy i już leżymy z powrotem nad Bałtykiem. Kiedyś, jeśli kapusta ważyła powyżej dwóch kilogramów, to naruszała tym samym przepisy. Unia zadbała o wytrzymałe prezerwatywy, muszą pomieścić i udźwignąć ciężar osiemnastu litrów płynu. Unia zabroniła produkowania pomp centralnego ogrzewania bez elektronicznego sterowania. Parametryzacja klatek kur niosek spowodowała wzrost cen jaj w Polsce o trzydzieści procent. Aby ograniczyć ilość bzdurnej biurokracji, powołano grupę do spraw obciążeń administracyjnych, która wycofała ponad sześć tysięcy bzdurnych unijnych aktów prawnych. Koźle mięso uznane jest za baraninę. Poszewki od poduszki mają pięć regulacji prawnych. Same poduszki sto dziewięć, kołdry dziesięć, prześcieradła trzydzieści dziewięć. Budziki jedenaście, telefony komórkowe sto trzydzieści cztery, zegarki na rękę trzy, okulary dwieście dwadzieścia pięć, lampki nocne trzydzieści sześć. Kiedy zostaje się eurodeputowanym, otrzymuje się mnóstwo zaproszeń na śniadania, lunche, obiadki, kolacje, szampańskie wieczory. Lobbyści serdecznie zapraszają. Unia chciała zabronić diabetykom jeżdżenia samochodem. Zabroniona jest sprzedaż jajek na tuziny. Ceny gumowych rękawic podskoczyły, kiedy Bruksela orzekła, że są za cienkie i nieodporne na wysokie temperatury. Budżet w Parlamencie Europejskim w dwa tysiące dwunastym wyniósł jeden przecinek siedem miliarda euro. dwadzieścia cztery procent wydatków poszło na podróże służbowe, noclegi i posiłki parlamentarzystów.
Urzędników w Unii Europejskiej jest ponad sześć tysięcy. Aby utrzymywać Komisję Europejską, musi zatrudniać ona ponad dwadzieścia pięć tysięcy osób. Mało kto pamięta, że Anglicy dziesięć lat prosili się o wejście do Unii Europejskiej. Prezydent Francji Charles de Gaulle wetował ich próby każdorazowo. Od dwa tysiące czternastego roku jest łącznie siedmiuset pięćdziesięciu jeden europosłów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Jacques Santer, głowa Komisji Europejskiej z dwudziestoma komisarzami, musieli odejść w związku z oskarżeniami o korupcję i nepotyzm. Raport Galvina w dwa tysiące szóstym roku sporządzono go na podstawie wydatków i diet ponad stu sześćdziesięciu parlamentarzystów. Wyniki były tak przerażające, że utrzymywany jest dokument w tajemnicy. Niegdysiejszy austriacki eurodeputowany Ernst Strasser został skazany za próby zmian prawnych w Europarlamencie na rzecz przedsiębiorstwa, oferującego mu w zamian sto tysięcy euro rocznie. Unia Europejska zapewnia jawność swoich działań, ale od dziesięciu lat za naszymi plecami omawia z U S A ogromne zmiany legislacyjne. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.